Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku. Ja nazywam się Dawid Marciński. Kurczę, jest godzina ósma trzydzieści, ledwo przed chwilą co wstałem. A teraz idę szybkie jakieś śniadanko zjeść w postaci dwóch bagietek wietnamskich. A dzisiaj wybieram już się na wybrzeże Wietnamu. Kurczę, nawet nie, ciężko mi powiedzieć tą nazwę tego miasta. Za godzinę mam odjazd, tak, tak więc idę szybko zjeść jakieś śniadanie. Ja was zapraszam przede wszystkim do oglądania. Słuchajcie, kanapki wietnamskie, za które zapłacę za dwie sztuki sześć złotych. Warto spróbować, mega dobre. E, może nie wygląda to jakoś e, higienicznie, ale... No, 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 no! Thank you. E, bez, bez, ostr-, bez ostrego. Nie lubię ostrego. Zajebiście dobre. Wczoraj też jadłem i nic się nie strułem, tak więc jest okej. O, nawet, nawet i psa tutaj może zakleją. <laughs> Dobra, ja już, spa, już spakowany. No i, no i teraz na autobus. Właśnie, właśnie się dowiedziałem, że autobus będzie opóźniony o pół godzinki, ale zobaczcie, tutaj właśnie jeszcze patrzę. Jestem teraz w biurze i tutaj mamy polskie polecajki. I ze Słowacji nawet. Zabierają mnie teraz na przystanek autobusowy. Jedziemy. W oczekiwaniu na autobusik. Podjechał i jedziemy. Elegancko jedziemy. A teraz bus nas podstawił tutaj na przystanek. Podejrzewam, że teraz będziemy czekali na po prostu większego busa i za chwilę chyba, mam nadzieję, będziemy już odjeżdżali prawidłowym busem. Zobaczcie, tutaj jestem teraz na autostradzie i tutaj jest specjalny pas wydzielony dla skuterów. Zajebiście. Elegancko już dojechałem do miasta, ale mam teraz obecnie dwadzieścia minut piechotą do hotelu, za który zapłaciłem, słuchajcie, za dwie noce sto złotych. Jestem tutaj przed budynkiem hotelu. Idę do recepcji i zawijam do pokoju. Pokój hotelowy, łazienka. Za dwie noce stuwa. Ja teraz chciałem się przejechać rikszą. Odcinek zaledwie półtora kilometrowy i facet ode mnie chciał, słuchajcie, dwadzieścia złotych. W przeliczeniu na polskie. Ja tak podziękowałem, no dziękuję panu bardzo, no ale no drogo, bardzo drogo. Pan zobaczy, ja tutaj grabę mam za dwadzieścia tysięcy dongów. Czyli to jest jakieś cztery złote. No nie fajnie, nie fajnie. Ale no, próbują, próbują zarobić, wiadomo, nie? Taki fajny hotel. Imperial Hotel.
Wypożyczyłem skuter za sto pięćdziesiąt tysięcy dongów, czyli równowartość sześciu dolarów. Tutaj wam powiem, ten styl jazdy w Wietnamie to jest naprawdę yy, oczy dookoła głowy, a oni w ogóle jak to skręcają, to w ogóle nawet nie patrzą w ogóle, czy ktoś jedzie, czy nie jedzie. Pod prąd, ale to jest takie naprawdę przegięcie pały. Yy, nawet no tutaj tak, tak szybko akcja się toczy, że naprawdę nie ma czasu na zastanawianie się, trzeba działać. A teraz sobie tutaj zamówiłem dwie kanapki wietnamskie za dwa dolary. A teraz jestem na poczcie, bo muszę wysłać list do e, Polski. Jestem e, wkurzony, bo tak naprawdę sprawa nie, doty nie dotyczy mnie w ogóle, a muszę się kuźwa pisma, pisma jakieś kuźwa składać do Polski, głupie zawracanie tak naprawdę. Szkoda gadać. Znajduję się teraz przed wejściem do pomniku Jezusa. Teraz będę wędrował tymi schodami. Pomnik ma ten około trzysta metrów wysokości. No to co, zabieramy się teraz za wspinaczkę i do dzieła, do góry. I zobaczymy jeszcze, jak wygląda cała panorama miasta z góry. Hello. <laughs> Niestety nie mogę tutaj wejść ze względu na swój ubiór. Mam za krótkie spodnie. No trudno, szkoda. No trudno, szkoda, że nie mogłem wejść, ale chociaż wam pokażę tutaj teraz panoramę na miasto. No wiadomo, z tego najwyższego punktu, bo tam widziałem, że kurczę ludzie też są na najwyższy punkt, prawie że na głowę tego pomnika wchodzili. Zupełnie inaczej by to wyglądało, no ale... No ale jak nie wejdę, to podlecę, na proste, nie? Lecimy. Teraz jadę autostradą, a to jest osobny pas właśnie dla skuterów. Po lewej stronie dla osobówek, a tutaj właśnie jadę pasem dla skuterów. Bardzo fajne rozwiązanie tutaj w Wietnamie mają. Szkoda, że w Polsce czegoś takiego nie ma. Bo podejrzewam, że naprawdę sporo ludzi też by podróżowało po, to, po autostradach e, skuterami. Gdzie będę parkował, tym więcej, kurde, bardziej będę miał popisany skuter. Tutaj już na drugim parkingu jestem i zaraz, jak dobrze e, widzę, idę do, do Pałacu Małp. Wygląda na świątynię, a nie kurczę jakiś pałac małp. Ogólnie ładne miejsce, nie?
Dowiedziałem się, że właśnie Wietnamczycy yy, wyznają tutaj właśnie kilka religii, bodajże sześć, ale trzech, nie, trzech pozostałych nie jestem w stanie nawet wymówić. Yy, pierwszy to jest katolicyzm, buddyzm i islam właśnie. Bardzo właśnie zróżnicowane mają tutaj wyznania. I co najlepsze, jedna osoba może wierzyć w kilka wyznań, w kilka religii. Tak więc mają tak jakby można powiedzieć hmm, wybór. Tak są te wspomniane małpy. Buszują tutaj na wzgórzach. Mają teraz ucztę.
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do a do.
Teraz znajduję się w Chung Kon Tuyen. Nie mam pojęcia, gdzie się zaprowadziłem teraz. Nawet nawigacji nie włączałem, powiem wam szczerze. Tutaj śpiewają tutaj. A teraz idę tutaj przejść przez tą bramę i będę się kierował tam na górę, gdzie schody prowadzą. Nie świątynia, ale bardzo podobna, wykonana na wzór chiński, bym powiedział. Bo tutaj zobaczcie w ogóle, jakie tu są ronda. Nie wiem, czy to będzie tak widać, ale są przeogromne. Teraz będę miał okazję pierwszy raz jeść pałeczkami. A tutaj drugie danie, ryż z kurczakiem, a tutaj zupa ee, makaron, kurczak, bulion, cebula jakaś, warzywa. No spróbujemy, w, ka w każdym razie spróbujemy. Pierwszy raz tutaj wietnamskich przysmaków. Dobry, dobry, trzydzieści pięć tysięcy dongów. E, arbuz z ananasem. Zajebiste, zajebiste połączenie z lodem. Bomba. Tutaj jakby ktoś miał ochotę skosztować owoców morza, krewetki, ślimaki, chrząszcze, krabąszcze, ośmiornice. Teraz na przystanku autobusowym z moim soczkiem, słuchajcie. E, teraz wiecie, to jest taka lipa, że tu nic w języku angielskim nie ma. A nawet nie wiem, gdzie tutaj kasa biletowa jest. Nie wiem, chyba tu albo gdzieś indziej. No w każdym razie muszę gdzieś się tutaj iść popytać o bilet, gdyż jutro e, zmieniam miejscówę. Jakieś trzysta osiemdziesiąt kilometrów na północ od tego miejsca, w którym jestem. Daleko szukać kasy nie musiałem, idę się spytać, po ile bilecik będzie. O, a ja obecnie e, znajduję się w miejscowości Vung Tau i udaję się do... No właśnie, do...
Do Nha Trang. Bilecik kupiony trzysta trzydzieści tysięcy dongów. dziesięć złotych? Coś takiego. Za trasę oddaloną około trzysta osiemdziesiąt kilometrów. Uczciwa cena. Paczek jeszcze jest, cholera, mają jakieś. Dworzec dość spory. siódma trzydzieści. Muszę tutaj być na dworcu jutro. A jak coś się zwrócili uwagę, często chodzę tutaj w kasku, no bo kurczę, nie chcę mi się co chwilę ściągać, zakładać. A tu skuter mam zaraz zaparkowany, więc po co tyle roboty robić sobie na głowę. <laughs> Teraz wam pokażę zajebiste rondo. <laughs> Jak przeżyję, to będzie dobrze. No tutaj widzicie, jak go facet przejechał? O, i na rowerze. I na rowerze, kuźwa, bo ja się w niego wpierdolę. <laughs> O, patrzcie, ten, ten tutaj skręca w prawo, odbija jak no i tu. No widzicie? Pa. Jakby tutaj był naprawdę jeszcze bardziej zagęszczony ruch, to tutaj ludzie jak no, wolna Amerykanka jest, nie? Dobra, o, ten nie patrzy w ogóle nawet, nie to ona była. O. <laughs> Dobra, dziękuję, jestem teraz w drodze do Hamram, jakoś tak. Czeka mnie teraz pięć, ponad pięciogodzinna podróż. A w ogóle co najlepsze, nastawiłem dzisiaj budzik na szóstą trzydzieści. No i się obudziłem, ale mówię, jeszcze, jeszcze chwilę się kimnę. Ja patrzę, godzina siódma trzydzieści, a tutaj musiałem już się na dworzec autobusowy dostać na ósmą. Szybko zawijka, spakować się. E, zamówiłem szybko Graba, skuter mnie, gościu na skuterze mnie zawiózł. Na szczęście zdążyłem cztery minuty przed odjazdem, no miałem fuksa. Nie jadłem, nie jadłem jeszcze niczego, ale najważniejsze jest to, że zdążyłem. Fajne w ogóle rozwiązanie w takim autobusie. Przespać się. Tak, tak wygląda moje śniadanie o godzinie jedenastej. Dotarłem już na dworzec Hampra, jak to się tam zwie. A teraz idę z kolegą, który zawozi mnie do hotelu do oddalonego około dziesięć kilometrów. Podróż trwała około czterdzieści minut. Teraz jestem w hotelu i powiem wam, że no, zrobił taki pierwszy dla mnie pozytywne wrażenie. W ogóle za trzy noce zapłaciłem sto dziesięć złotych. Zobaczcie tutaj taki widoczek. Tutaj winda. Kurczę, ile on ma tych pięter. O kurde, ma trochę tego, no. Wchodzimy do pokoju. I uwaga. No i tak wygląda I tak wygląda pokój. Dobra, trzeba będzie się przejść trochę po tym mieście. W ogóle od dwunastu godzin nic nie jadę, więc trzeba to, trzeba było, byłoby coś zjeść tutaj. Tutaj mamy jakieś jedzonko, restauracje, knajpy, czy Holandię. No i tutaj wszędzie trąbią. A, żołądek zaniósł mnie tutaj do pizzerii. Tutaj chłopaki wypiekają pie, pie, pizzę prosto z pieca. Spoko, wszystko widać. Fajna, klimatyczna restauracja. Zajebiście to wygląda. Przez, ja przez chwilę myślałem, że ci ludzie to są jakieś te manekiny. Spoko wygląda to. Plaża też nie, nie zasypiona. O, siemanko, witam was w kolejnym dniu. A ja właśnie teraz stoję przed wypożyczeniem skuterów. Będę wypożyczał ten tutaj oto motobike za dwanaście dolarów za dwa dni. No, czyli dwanaście razy cztery, osiem, czterdzieści osiem złotych. Dwa dni, spoko. Wypożyczam skuter i idę coś zjeść na śniadanie. Czas na szybkie śniadanie. Bagietki wietnamskie. Elegancko. Elegancko. Ja teraz stoję przed tutaj bankomatem. I teraz bardzo ważna, istotna rzecz, jak chcecie wypłacić większą ilość gotówki bez prowizji, czyli na przykład pięć milionów dongów, bo w niektórych bankomatach można maksymalnie wypłacić dwa miliony dongów i pobierają prowizję. Tutaj jest takie bankomaty, a tutaj przy takim banku M B. Wcześniej to wybierałem pieniądze i maksymalna możliwa gotówka do wypłaty była dwa miliony dongów i jeszcze tylko prowizja była. Jeszcze jakieś trzeba kokosik z rana wypić, a tutaj zobaczcie, pani ma tutaj stoisko z owocami. I te bagietki, powiem wam, że są rewelacyjnie chrupiące. Mega, mega dobre. A ja teraz jestem w sklepie z dożywkami, sobie zakupiłem właśnie kreatynkę, bo kurczę, naprawdę coś trzeba zacząć brać, bo to spadki mam takie, że się pal nie mieści, chociaż na podtrzymanie, jak tutaj zapłaciłem za to yy, na polskie sześćdziesiąt złotych, czyli ja wam, ja wam zaobrazuję, jak wygląda ruch w Wietnamie. Zapraszam.
No a teraz to już wiem, dlaczego ludzie jak zobaczą coś dużego, to reagują wow. No bo robi wrażenie. Jak coś małego, no to to ee, takie małe to. <laughs> Ja teraz wybieram się do pałacu. Do świątyni buddyjskiej kolejnej chyba. Ale powiem teraz, jak chodzę po tej drodze, jest tyle skrzywdzonych ludzi tutaj, że się w pal nie mieści. Masakra, przykre widoki. Nie chcę aż tego tak pokazywać, bo naprawdę to są przy, przykre widoki, wam powiem. Ale no kurczę, ludzie bez dwóch rąk, albo bez dwóch nóg, albo bez w ogóle oka, zniekształcone twarze. Masakra. Te kobiety. Teraz idę, kieruję się w górę. Masakra. Teraz jestem na najwyższym punkcie widokowym. Zobaczcie teraz na widok z tego miejsca. Piękna panorama na wioski, na miasto. A teraz kieruję się w stronę wodospadu. Tutaj właśnie podleciałem sobie dronem i widziałem właśnie, że jest właśnie kilka wyższych ujęć, przez które właśnie spływa woda. Teraz pora spróbować jakiejś lokalnej kuchni. Udaję się tutaj do kuchni wietnamskiej. Sprawy pusto, pusto, mogę iść elegancko. Nudle z kurczakiem, a tutaj mamy ryż z warzywami i z mięsem. Za całość zapłaciłem dwadzieścia cztery złote. No, zjadłem, a teraz sobie zadaję takie pytanie, gdzie ja postawiłem skuter? <laughs> A teraz jestem przed wejściem do kolejnej świątyni. Eee, skuter tu chciałem zostawić, a już mi kurczę parkingowy powiedział, że mam mi zapłacić, to sobie pojechałem skuterem za bramę. O, tutaj właśnie był ten parkingowy. Jesteśmy przed wielkim Buddą. Też spoko to wygląda. Ja teraz próbuję sobie tutaj odpalić drona, kurczę, zobaczcie, ile tutaj ptaków w ogóle blisko mnie, bardzo blisko mnie lata. O. No.
To mi wygląda na kolejny cmentarz, ale nie wiem, kurczę, szukałem e, tutaj leżącego Buddy. No i niestety nie mogę znaleźć. No cóż, trudno, udaję się w kolejne miejsce. Jedna rzecz mnie tutaj, kurczę, zastanawia, bo na przykład będąc w Tajlandii, jak były jakiekolwiek właśnie świątynie, to właśnie wokół żadnych świątyń nie było żadnych e, cmentarzy, a tutaj, kurczę, właśnie jak jestem właśnie w tym mieście, w tym mieście Nhambra, nie wiem, czy je dobrze wymawiam, ale w każdym razie koło większych e, już kolejna świątynia i obok niej są właśnie cmentarze. Tutaj się modlą. Dobra, ja teraz się udaję na wybrzeże, na plażę. Kurczę, szkoda, że w Wietnamie jest teraz taka kapryśna pogoda. Ho Chi Minh, czyli dawnej stolicy Wietnamu, e, było dosyć słonecznie, słonecznie było generalnie. A tutaj jak już jestem około trzystu pięćdziesięciu kilometrów na, na północnym wybrzeżu od Saigonu, no to kurczę, tutaj pogoda jest cały czas taka niemrawa, niepewna. Czasami tam popada, pokropi, ale nieźle, nieźle. Myślałem, że przy takich chmurach, które tutaj są, to myślałem, że będzie gorzej. A więc teraz znajduję się na wybrzeżu. Kurczę, jest taka opcja właśnie, że można popłynąć sobie właśnie na tamtą wyspę na przykład. E, tam też widziałem również ciekawe miejsca w ogóle. Tam jest w ogóle taka z daleka w oddali karuzela. A tutaj zobaczcie. Może dzisiaj nie w, może dzisiaj nie w sosie. <laughs> O kurczę, ale podpływa tutaj.